I zaczynamy następny odcinek. Zagrajmy w Alan Wake. O!
I'm trying to deliver each page to the right time and place. I'm trying to show you how the story goes.
I had seen glimpses of the light before. I had seen it in my dream. It was a strange spaceman or a diver in a bulky suit. He was the one who'd been placing the pages on my path.
No dobra, właśnie. Troszeczkę mamy tych kartek. Zdaje się, że jak się F5 wciśnie. To są kartki nieprzeczytane. O, widzicie, mamy nieprzeczytane kartki.
Hartman kept talking, giving Barry the grand tour, clearly proud of the place. He went on and on about his hunting trophies, and Barry was impressed. But he was here on business. He raised his voice, cut through the monologue. "Hey, Hartman, where's Al?" Hartman stopped in mid-sentence, annoyed at the interruption. He nodded at the hulking orderly standing nearby. The man smiled and clapped a practiced hand on Barry's shoulder.
I no właśnie, to troszeczkę historii Barry'ego. Ale mamy jeszcze misja Hartmana. Chyba to będzie następne, co nas czeka, bo to opętany atakuje Barry'ego, to już byliśmy tego świadkami. Teraz zobaczmy to.
Mott knew that Wake was smarter than him. Wake had more money, a beautiful wife, everything. And Hartman said Wake was important. That made him better than Mott. But Mott was calling the shots now. He'd expected Wake to whimper and grovel, but instead, he seemed willing to fight. Mott knew he'd gotten under Wake's skin, if only Mott actually had his wife. The thought made him shiver.
Nie wiem, kto to był ten Mott. Zupełnie straciłem wątek. To może jeszcze to.
For the moment, Barry was just glad he had survived the fall. He had been separated from Al, and there was no easy way to climb back up. He told himself he'd be okay, okay in the gloomy forest at night. He would just have to wait for a while for Al to find his way down. Barry turned when he heard the heavy footsteps and saw the movement. The man-shaped shadow lunged at him from the bushes, an axe held high. Barry screamed and threw up his hand. The world exploded.
Tak, to też już było. Zobaczmy tą kartkę, skoro już ją mamy, a jest nieprzeczytana.
Hartman watched as Wake's features slackened. The man was bullheaded, no doubt. Even lying on the bed, he'd almost broken Hartman's nose the second time. But with a little time, he could break Wake down, give him proper direction. Wake was easily the most promising subject he had had. Well, since Tom, really. "Sleep well, Alan," Hartman whispered with a smile. "Let me take care of you." He sniffed hard to clear his throbbing nose, swallowed blood, and barely tasted it.
Wspaniały tekst. <clears throat> Idziemy dalej. A, tu jeszcze jest kartka. Dobrze, to tą kartkę trzeba przeczytać. Ojej. Tylko która to? Weźmy tą misję Hartmana później sobie przeczytamy.
Agent Nightingale stared at the passed out writer. The man was sleeping off one hell of a night. Nightingale felt a stab of envy at Wake's oblivion, but he had a job to do. He put the gun to Wake's head and almost became a murderer. His hand shook and his throat felt tight and dry. Biting his teeth, he tried again to pull the trigger. He lost the nerve. Wake stirred. Nightingale would have to settle for an arrest.
Tak, czyli wiemy, co się wydarzy. Alan zostanie aresztowany. Ale najpierw wyskoczą na mnie jacyś panowie, jestem pewien tego. Nie mam broni, więc muszą na mnie wyskoczyć. Chociaż gdybym miał, to byłoby bardziej pewne. Ładnie tu, ale chyba nie tędy droga. Gdzie ja mam iść? W jakąś boczną skręciłem. Ale to w takim razie, skoro to jest ta brama, tu powinno coś być. No weź. No podskocz, no. No wejdź na kamień, no. No niestety. Jest zniedołężniały, o. Staszku, nie, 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 nie. Staszku, nie gramol mi się tutaj, proszę, dobrze? Bo mi zaraz kable powyrywasz i już mi powyrywałeś, tak? Nie, jeszcze nie. To są kable, rozumiesz? To nie jest... Powiem wam, że z dzieciorami to tak... O, to się przyda. Z dzieciorami to nie jest tak łatwo. Nie aż tak bardzo łatwo. Z dziećmi to jest dziwna rzecz. Znaczy ja domyślam się, że połowa z was bardziej się czuje dziećmi niż dorosłymi. To wam powiem, ja jestem rzekomo dorosły <laughs> i mam już własne dzieci, ale powiem wam, że nie czuję się jakoś aż tak bardzo odlegle. O, o. O, o. Udało się. Nie czuję się aż tak bardzo odlegle wiekowo od was. Bardzo dobrze pamiętam, jak sam byłem jeszcze dzieciakiem. I coś wam powiem. Podniesiemy tą kartkę i zaraz ją przeczytamy. Powiem wam, że z dziećmi to jest dziwna rzecz. Zanim mi się...
Someone had left a gun Behind. Now I had a fighting chance of reaching the farm.
Zanim mi się urodził pierwszy syn, Stasio, który tutaj właśnie mi kable wyrywa, to w ogóle nie umiałem sobie tego wyobrazić, jak to w ogóle jest możliwe, że to się stanie. O, termos. Ale człowiek jakoś, nie wiem, jak się już to dziecko pojawia, to już jakoś dojrzewa do tego po prostu. Nie wiem, jak to powiedzieć. Chociaż być może nie każdy, no ale jakoś nie. Tak to było. I z jednej strony dzieciska są męczące. Owszem, nie można powiedzieć, że to jest tylko wielka radość. No jest to wielka radość też. Ale oprócz tego... Paszet! Ups. To tu sidła na środku pokoju zostawia. Dawaj termos. Ale dzieciaki to też są zmartwienia. To są czasami zarwane noce. Ale to nie jest też tak, jak to by się wydawać mogło tak z zewnątrz, że to jest tylko to, że to są tylko właśnie zerwane noce, kupy, żygi, gile. <laughs> To wszystko owszem też, ale nie tylko. O, dwóch naraz. To był niezły strzał. Muszę powiedzieć, że... A, bo to jest shotgun, to nie jest karabin. Au. Au. Kurde, no jeszcze zginąłem. To niedobrze. Także dzieciaki to jest z jednej strony dosyć męcząca sprawa, a z drugiej strony ludzie. Gdyby nie on, ja bym w życiu się ich nie pozbył już. Nie pozwalają nagrywać lets playów. Owszem. Ale młot poleciał. Owszem, przeszkadzają w nagrywaniu lets playów i inne takie, ale po prostu w życiu bym ich nie oddał po prostu nikomu.
I podejrzewam, że większość z was będzie miała tak samo, chociaż ciężko wam w to w tej chwili uwierzyć. Mi też było ciężko w to uwierzyć. I to jest jeszcze niesamowite, jak się widzi, jak one się rozwijają. Jak zaczynają mówić. Także to jest tak. <clears throat> Dobra. Alan, wiejemy na razie. Ała. Latają jakieś cepy w nas. Dobra. Ktoś jeszcze tu jest? Dobra. Światło. Ej, ja ci nie kazałem strzelać. Nam strzelać nie kazano. Dobra, goń się, goń się, stary. A w zasadzie mnie goni. <laughs> Nędznicy, idziemy do domu. Idę do domu. Dzień dobry.
Hello? Anybody here? Barry!
Biegnij, kurczę, głąbie. Teraz... Ale mnie denerwuje. Teraz będziesz szedł powolutku.
I know you. You were in jail the other day.
Kto to jest? A właśnie.
I went to the farm again for the moonshine, you know? It makes you see. They're not gonna miss it. They're in the loony bin. But my buddy, Danny, I lost him. Something's gone wrong with him. It's not him. Like a real bad follow-up to a real good movie. The best friend's suddenly the bad guy. Who wrote this crap anyway?
Bardzo mi przykro, panie... Panie, jak pan tam?
Dobra, Danny, nie wiem, kto to jest.
I've run through every possible course in my head.
Telewizor.
If I continue like the Dark Presence wants me to, the story I'm writing won't save Alice. It's a horror story, and it's going to kill her, and me, and everybody in this town. No one will survive. Darkness will consume everything. This is what it's wanted all along. It will be free, unstoppable. It used Alice to get to me, dangled her in front of me to keep me going. It was never going to release her. I'm going to change this. I'll escape. I've written myself into the story. I'm now the protagonist. This feels like a terrible risk, but it's the only way to save Alice. I'll be bound by the events of the story just as much as anyone else who's been woven into it. The story must stay true for this to work. There have to be victims along the way, near escapes, cliffhangers. In a horror story, it can't be certain that the hero will succeed or even survive. He almost has to die. I'll write my own escape into the story next. I need help. Zane's going to be the one who'll help me. I'll make it happen.
Bardzo ciekawe. Naprawdę muszę powiedzieć. Fabularnie ta gierka się dość fajnie rozwija, muszę powiedzieć. Pomimo to, że no sami widzicie, no ciągle jest to samo. Świecisz latarką, strzelasz, świecisz latarką, strzelasz. Można by powiedzieć, że trochę monotonnie. Poczekajcie moment, bo ja muszę zobaczyć, co moja pociecha robi, gdyż straciłem ją z zasięgu wzroku, a jakieś dźwięki mnie dochodzą. Dziwne. Moment. Staszek! To Staszek. No, muszę się wyplątać z kabli. Dobrze przeczuwałem, proszę Państwa, dobrze przeczuwałem. Staszek wyszedł sobie na klatkę, otworzył sobie drzwi i wyszedł na klatkę schodową. Dobra, wplątuję się z powrotem w kable. No, coś tu, panie mikrofonie. No chodź, już było tak fajnie. Także widzicie, moje let's playe mają taką niepowtarzalną atmosferę. Nie, o, to jest coś właśnie wyjątkowego w moich let's playach, proszę Państwa. W żadnym chyba innym let's playu nie ma motywów, żeby gracz musiał wstawać i łapać swoje dzieciaki, które co? Które wychodzą mu na <laughs> klatkę schodową. Dobra. W porę zauważyłem, że również nie byłem podpięty do... Co? Do prądu. O, crap!
No, zaskoczył mnie.
Let me guess. Danny, huh?
No właśnie, tak myślałem, że to Danny. O, trochę mnie przestraszył, bo się skupiłem na tych bateriach na stole, czy tam cokolwiek to było. Dobra, 15 minut. Stasiu, ja cię widzę cały czas, jeszcze. Tak, właśnie, że tak.
The farm was still a good distance away. I'd need a car to get there fast. If Barry wasn't up here, he was probably in trouble down at the farm. For a moment, I felt bad for doubting him.
Koniecznie. Idę do kibla.
After all, I'd made it this far myself. But Barry was Barry.
Idę do kibla. Ze strachu muszę troszeczkę sobie <laughs> ulżyć. Dobra, tylko chciałem się rozejrzeć, czy tu coś jest ciekawego, ale widzę, że... A kartka maszynopisu, patrzcie, kurde, jak ją nie zauważyłem zupełnie. Dobra, zobaczmy, co tam na tej kartce. O kurczę, ile jest. Nie wiem kto.
The storm raged on as the Anderson brothers walked unsteadily away from the clinic with the other patients in tow, knowing that this time they wouldn't return. The darkness around them seethed with horrors, but Tor and Odin were unafraid. Their eyes glinted with guile. They knew every secret path, and there was blood on their hands. They had fought these shades before.
Mhm. <clears throat> Może jeszcze jakąś kartkę przeczytamy. To chyba wszystko już było. To wszystko już chyba było. No już trzeba ponadrabiać trochę. Chyba to jeszcze przed nami.
When he stopped the car at the Anderson farm, Walter felt relieved. Oblivion was close at hand. The brothers wouldn't miss a jar of moonshine or two in the booby hatch. But then he saw the man on the porch, and he knew who it was. Driving for his life and knowing it was useless, he didn't realize he was crying until he couldn't see the road for the tears.
Poeta z was, panie Alan. Dobra, jeszcze 2 minutki. Gdzieś dojedziemy i na razie będzie tego odcinka dość. Termos. Nie wiem, po co ja je zbieram. Zupełnie nie mam pojęcia, one nic nie dają. Tak mi się wydaje, że niczego nie dają. Tak.
Strzałkę widziałem przed chwilą. O, o. Przez chwilę mi się coś tu nie podobało. Słychać jakąś dyszącą obecność. Nikogo tu nie ma, dobrze. No, proszę Państwa, właśnie wpadła mi do głowy pewna myśl. Zauważyliście, że niezły ze mnie tatuś, co? Siedzi, gra w gry, a dzieci mu wychodzą na klatkę schodową. <laughs> Tak to jest. Niby stary, ale jary. Coś jeszcze chciałem wam powiedzieć. Właśnie. Wejdziemy jeszcze tu na wieżę. Ale to chyba w następnym odcinku. Zaraz, zaraz, bo chciałbym ten punkt zapisu. Nie wiem, gdzie będzie punkt zapisu. A, na pewno jest gdzieś niedaleko, także nawet jak zaczniemy w przyszłym odcinku. Bo już 20 minut ma ten odcinek, ale i myślę, że starczy. Myślę, że wystarczy. Dobra, w następnym odcinku posłuchamy audycji radiowej i rozejrzymy się tu po okolicy. I obiecuję wam, że następny odcinek będzie naprawdę fajny. Polecam, także <laughs> dobra. Mam nadzieję, że was nie zanudziłem moimi starczymi opowieściami. Pozdrawiam was i zapraszam do następnych odcinków. Zagrajmy w Alan Wake. Atmosfera nam się w grze zagęszcza. Fabuła jest coraz bardziej ciekawa, przynajmniej według mnie. Dobra, pozdrawiam was. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!